Dobra, pogadajmy z tą trumną. Sługa hrabiego Wroni Grzęda. Oj, tu jeszcze jest wyrzucone na brzeg ciała, okej. A. Jest zniszczalny, bo hrabia go chroni, okej, spoko. Prawo uzdrowiciela, spoko. No i tak możemy otworzyć tę trumnę. Czemu nie? To mi zabroni. O, mam go zabić? Spoko. O! Jak miło. Hej, co on takiego miał? Za przerwanie odpoczynku wampira. 1500 punktów doświadczenia. O, dostaliśmy kukri. Szkoda tylko, że kukri jest bronią egzotyczną?
Tak.
Zaawansowana, nie? Kwas, cichy chód, nasłuchiwanie, ukrywanie się, ulepszenie i zręczność. To jest dobra broń. Ten kwas być może dałoby radę ulepszyć.
Za mną. Każdy, kto mnie słyszy.
Okej.
Tak.
Drugi, trzeci, trzeci.
Tak.
No pewnie.
Okej, ja następny chyba dostanę poziom. Potrzebuję tylko 10 tysięcy.
Chodź tędy.
Oni potrzebują więcej.
Hmm? Za mną, przyjacielu!
Okej. Zgódźmy się na to, co on robi. Na razie. To pokonanie tego żywiołaka ziemi nie jest zbyt pozytywne dla całego cosika. Jest Omaga, są Genasi, są strażniki. Siema Omaga. Słucham. Okej, jesteś psem? Okej, on... Sprzedajmy mu śmieci. Cieni, nędzne rzeczy posprzedawajmy. Teraz.
Tak.
Gamma An... Ostatecznie nie.
O co chodzi?
Sprzedać te rzeczy. Problem?
Fragment maski. Okej. Bransolety nieśmiertelności i maskari. Kondycja plus 8 i regeneracja 2. Spoko, ale kondycję mogę sobie mieć na butach. Bransolety zbroi to ja mu sprzedałem. Rękawice miażdżenia. Uuu, dla mnicha. 6. Tarcza maga. Tajna nicości. Wow. A negatywna energia 6. Ale przeciwko praworządnej i negatywna to nie jest aż takie dobre. Już lepiej ta maczuga plus 5, którą mógłbym sobie ulepszyć. Albo w sumie jestem głupi, bo sprzedałem ten krótki miecz. Ostatecznie jakbym ulepszył sobie krótki miecz ze wszystkimi ulepszeniami, to byłby lepszy od tego, no ale... Tutaj trochę mikstur uzdrowienia, weźmy je, kupmy. Cyk. Amulet mądrości, woli, korony. Kupmy to dla oku. Temu będzie miał... O, zaraz. To są rzuty obronne? Nie, odbicie. To on już dostaje za coś odbicie, ale silna wola mu się przyda. Dostaje. Dodatkowo 2 do silnej woli, okej. Czemu on ma ulepszone wzmocnienie zaklęcia? I za co on dostaje klasę pancerza za odbicie? Jeżeli to mu nie zmienia klasy pancerza. Dobra, na razie mu to zostawmy. Magiczna sakiewka, która jest nędzna, to nie. Dobra, weźmy złodziejskie narzędzia, tak na wszelki wypadek. Genazji sługa, Genazji książę.
Zapach bratnich duchów w tym okropnym miejscu.
O! Ciekawe. Okej. Muszę się zobaczyć z Sabatem. Nie, on nie chce, bo są ludzie, którzy czekają w kolejce. Okej, jest Genazji.
Okej. Okej, przyjemniej się. Okej. Pyk. I teraz co? Teraz może mogę pomóc. Okej. Powiedzieliśmy mu, żebyś się odwalił. Teltory. Siema. Popodróżuje ze mną. Oko się cieszy, że trochę pobijemy. A nie, okej. Oko się cieszy tylko dlatego, że tam. Że pogoniliśmy ich. Dobrze, że ich nie zabił. Widzi Teltor. Jest Grusz. Jest Good Buga. Okej. Siema, on jest z tym. Nie chcę z tym walczyć. A, on po prostu chce ze mną walczyć, okej. Okej, niech do mnie podejdą. Będę mógł przynajmniej rozpłatanie zrobić. O, spudłowałem. O nie, to jest oszustwo. Ale oszustwo. Muszę trafić jednym z rozpłatań, żeby... Tajemnicze mięso. Okej, jakiś utraki będzie chciał pewnie jeść. Jest tylne wejście, ale nie wiem, czy powinniśmy to zrobić jeszcze. Okej, zobaczymy. Gadajmy tutaj z tym ziomkiem. Okej, utility, bla bla bla. Pierwszy umysł. Jestem niewolnikiem. Grałem.
Na takiej planecie, okej, czyli Githyanki są kosmitami. Daj mi spokój, okej. Czyli, no, właściwie kilku petentów pogoniliśmy. Zaraz, może tutaj gruba Berta pomaga, może jest mi w stanie powiedzieć, co takiego ciekawego jest. Może wiem? Nie, szkoda. To nie. O, dostaliśmy klucz do Skyno, okej. Szkoda, że nie powie mi, co to za wyjście. Okej, użyjmy tego wejścia bocznego. Nie wiem, co bardzo nie pamiętam, co Rozszalały Berserker dostaje na czwartym poziomie. Ale coś dostaje, bo klasy prestiżowe są zrobione w taki sposób, żeby nie ten. A, okej. I mogę wejść do Skyno. Będę mógł wyjść? Nie. To czytajmy. Pogadajmy z tym ziomem strażnikiem. To nie wiem, dlaczego mielibyśmy kłamać Goodbookowi, skoro on jest w stanie mi czytać w myślach. Strażnik Move i Turlok. Właśnie nie wiem za bardzo, jaka jest różnica. Chyba i tak nas wezmą do tan. Jo. I tak nas chyba wezmą, wrzucą do Skyno. Więc to nie jest aż taki duży problem. Jakbym miał dużo blefu. Możliwe, bo to właśnie blef jest od kłamania, nie? Tu są te śpiące... A, okej, już pamiętam, co tu jest. Shit. Tak? A co to za naszyjnik? Gawanta, kebab. Okej. Siema Gawanta.
Stało 5 do pancerza. Naturalny pancerz, mądrość. To jest dobry naszyjnik, no. Mowa ludziów <laughs> to czwarty język Gawanty. Nie obrażaj. Pies, który zjada własne ochody. Okej, spoko. Okay. 30 tysięcy sztuk złota? Okej. Spoko, kupię go. Możemy z nim porozmawiać? Możemy pogadać.
Zastanawiam jest pierwotny i bardzo... Masz pożeranie dusz to są przekleństwem nic mi o tym nie wiadomo.
Okej.
Tak czas inaczej. To przekleństwem zjadaczy dusz jest ich głód. Wciąż rośnie. Jeśli masz pytania, chętnie na nie odpowiem.
Okej.
Trochę? Mam tak wiele do opowiedzenia. Co, masz mnie za jakiegoś bufona gadułę? No tak. Targuję się z duchami, rozmawiam z górami i to dopiero historia.
Okej.
Prawdę mówiąc, nie.
O, siema, siema, TTXD.
Dzięki temu stałem się zostałem wydany na świat przez śpiące umysły Czy wyglądam jak wiedźmi pomiot? Daj spokój. Bardzo dobrze. Gra. Czasem widzę je w... Mam coś lepszego.
O, Gan jest szczęśliwy.
Ja również jestem się... Co za ironia. Dla niektórych to zgiełk. Moja moc rosła. Jeśli masz pytania, chętnie na nie Nie wiem, czy jest niczym układany.
Okej.
Jeśli masz pytania o starym oku, to z pewnością zarozumiała bestia.
Co myśli o oku?
Nie ocieraj oku, to... Jeśli masz pytania, chętnie na nie odpowiem.
Jeszcze raz, co on tutaj powie Kaylin?
Niespokoj to jak poza tym, coś w tobie i w twoich snach przebudziło się. Nie znam. Sądzę, że twoje sny będą... Jeśli masz pytania, chętnie na nie odpowiem.
Chyba już nic mi więcej nie powie.
A, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Zawsze chętnie przywitam tutaj na streamie. Dobra, chyba już wszystko ten, ale jest, się z nami cieszy, jest neutralny, więc szkoda, ale
Tak.
Chodź tędy.
lojalność, lojalność.
Za mną. Każdy, kto mnie słyszy.
Zawsze coś. Czy mogę porozmawiać z Sofią?
Ciekawa jestem, jak to jest być zjadaczem dusz z legendy Rashemi?
To nielubienie.
Rozumiem. Pytam, kiedy czytasz dużo o jakiejś legendzie na pergaminie?
A, kurde.
Folk, masz na myśli jakieś wedle legendy istniały liczne ofiary klątwy.
Kurczę, nie lubiła tego, że tam podoba mi się moja klątwa.
Choć legendy nie są zgodne, czy w danym momencie może istnieć więcej niż wszyscy.
Zażartowałem.
Niestety w tej kwestii wedle legendy istniały liczne ofiary. Tak jak pożywienie syci głód ciała, tak pochłaniany przez ciebie.
Okej.
Co ci gryzie? Co chcesz wiedzieć? Moja matka nie należała do konsekwentnych rodziców.
Okej.
Z jakiegoś powodu ja ufam ci.
Okej.
Odkąd patrzę, uprzedzając twoje pytanie, nie.
Okej.
Głosy nigdy nie przejęły nade mną kontroli, ani do niczego mnie nie zmusiły.
O, to dobrze. Jak ci dobrze w tym klanie, to świetnie.
No cóż, ludzie zwykle uznają głosy w głowie za oznakę kompletnego szaleństwa.
O, ona się cieszy. Okej. Piw.
Innymi słowy, bardzo proszę.
<laughs>
Przeważnie, a jednak czasem dostaję. Wypróbowałam każdą sztuczkę, każde zaklęcie. Co chcesz wiedzieć?
Okej, czy coś innego?
Co chcesz wiedzieć? Spędziłam całą... Akademia jest daleko na południe. To w zasadzie moja pierwsza wizyta. Co chcesz wiedzieć?
Okej, nie potrzebuję więcej informacji. A czy Oku coś tam pogada?
Nie docenię, choć zamierzam dotrzymać przysięgi i pomóc ci. Przepraszasz? Jeśli pozwolimy mu rosnąć, twój głód pochłonie każdą duszę w Rashemenie. Nasze zatargi są już przeszłością, tak? Jest za życia byłem niedźwiedziem z krwi i kości.
Okej. Okej, na razie, na razie.
Kiedy umarłem, więź z tą krainą pozwoliła mi powrócić. Jestem teraz. Nie ma we mnie uczuć żywej. Nie byłem mój. Teraz mój klan jest rozbity. I to moja wina. Choć wiem, nie całkiem. Jestem echem tego, co było niegdyś, tak?
Okej.
Twój głód zakończył żywot Nakaty. Nie masz prawa wymawiać jej imienia, zjadaczu dusz.
Okej.
Przepraszać? Twoje słowa jej nie przywrócą.
Zaraz zobaczymy.
Jakże mnie karanie cię to zbędne. Jeśli faktycznie żałujesz za swoje czyny, powściągniesz swój głód i już nigdy nie dopuścisz, żeby żywił się duchami tej krainy.
Okej, bardzo dobrze. A, tam.
To pamiętam tylko jego plan, bo choć zjadacz dusz ma nową twarz, twoją, moja zabił pewnego szaleńca, poprzedniego nosiciela klątwy.
Aha, czyli zabicie zjadacza dusz powoduje, że się staje zjadaczem dusz, okej.
W nagrodę za ten akt sprawiedliwości. Głód. Starzec wiedział, że kiedy umrze jego śmiertelne ciało. Pamiętam jego zduszone okrzyki, kiedy tak, ale pamiętam, że obudziłem się podczas tak?
Okej, dobrze.
Tak.
On się cieszy, jest lojalny.
Chodź tędy.
Ona też, ale mogliśmy z nią mieć 65.
Hmm?
Ten jest neutralny.
O co chodzi?
Dobra, ale mamy dobre wpływy z naszymi ziomkami. Mamy kebaba. Będzie mnie pomiot strażnik. Siema. Trzecie miejsce. Wluszk. Siema, Wluszk. To jest coś innego. Okej. O, przestraszył się tamten ziom. Okej. Tutaj. Nie wiem, dlaczego nie udało mi się go roztegować. Ile ja musiałbym mieć dyplomacji, żeby oni się zgodzili zostawić mnie w spokoju? O. Pogięta płyta, okej. Co to? Wieczna niewrażliwość, okej. Obuchowa podatność, plus 5 i wytrwałość. To, co ma Gun, jest świetne. Ma quick save'a. O nie.
Chodź tędy.
Za mną, przyjacielu! Hmm?
Gun niech podejdzie tutaj.
Chodź tędy.
Safia niech podejdzie tutaj i tam.
No pewnie.
I rzuci wampirzy głód, jeżeli będą mnie atakować. A, jak... Aha, nie wiedziałem o tym. No w sumie oni nie lubią oku, więc... Okej, on nic mnie nie ten. Tęga.
Słudzy zabić. O, ona zrobiła bardzo mądrą rzecz. Teraz Mumie Lord i elitarny wampir. No okej, to nie było trudne. Magiczna różdżka, wow. Gan jakby mi przywrócił to, co mam.
Zabawimy się. Mentosus forma! Mentosus forma!
To nie mógłbym odpocząć, ale...
Mentosus forma!
Gdzie ten dzieciak? Co się z nim stało? Umarł? O nie! O nie! Teraz zauważyłem, że on umarł. Szkoda. Chlip, chlip. A czemu jestem spowolniony? Bo mam tą kamienną skórę pewnie. Okej. A, uciekł, jak mnie zaatakowały małpy. Ale gdzieś on uciekł? Gdzie on uciekł? O, zaraz. Okej. To było dziwne. A, okej. A tak to uciekł i go już nie ma? Szkoda. No trudno. Okej, w każdym razie muszę iść do całego tego sabatu. Jest pani. Okej, automatyczny quick save, nie podoba mi się to.
Hmm?
Ma tych, okej.
O co chodzi?
Gdzie ma pani wiedźmo? Przytłaczająca, ale nie jest nie do pokonania. Siema pani. Mądrze zrobisz, jeżeli go posłuchasz. Ale Gan to lubi. A myślę, że tak o 23:30. Bo mniej więcej chcę streamować te 3 godziny.
On nie jest zdominowany. Spotka, okej. Czyli tutaj spotkamy matkę Gana. Okej, są niestety te zatopione przejścia i w ogóle. Pognany wiedźmi pomysł, szalone droły. Zobaczmy sobie najpierw te wszystkie zwłoki. O, pierścień! Znaleźliśmy jedyny pierścień, bardzo miło. Po co mi pochodnie w ogóle? Okej. Dajmy jej to do zidentyfikowania. Na szczęście lub nieszczęście, nie pamiętam zbyt dużo.
Tak.
A, dobrze, to jest jedna z najgównianiejszych lokacji, bo tam. Bo ona cały czas gania i gada i ciemnia. Wytrwałość plus 4. Jasne, niech oko to dostanie. 25 wytrwałości.
Żadnych koszmarów!
Okej, siema. Okej. Szalony Duergar i szalony Drow. O! O, jeszcze zdążył rzucić ten czar, co za nędzarz. A, o, maczuga ogra, wzgórzowego olbrzyma. Pyk. Strzałki. Okej, pytanie tylko, czy Gan jest w stanie używać strzałek i innych takich.
Wszyscy zginą. Kiedy umrą, rzuć ich na kupę. A jak skończę, to ich pożrę.
50 klasy pancerza, jaki żal. Bo ma plus 8 za tarczę i plus 1 za klasę pancerza.
No pewnie.
No pewnie, okej. Zobaczmy, w tą stronę tu dużo nie ma. Tu jest ten żywiołak ziemi, okej. A tu są zatopione przejścia. Schody, tu jest coś tam.
Zmontowane żywiołaki, okej, miło. Na szczęście nie są trudne do trafienia. O, jak miło. Okej, cudo. Tylko jedno coś miał? Nie. Nie lubię tej burzy zemsty. Nie lubię. Nie pamiętam, co tu się robiło. Teltory, czekaj. Okej, nie mogę. Ciekawe, że one nie są odporne na strach. Rechot doprowadza do szału. Szkoda, że on nie wie, że to jego matka w tej chwili. Ale rzeczywiście, lepiej jest wejść głównym wejściem, bo jakieś tam więcej doświadczenia się zdobywa. I jakieś tam może przedmiotki. A tak, to byśmy od razu byli tylko tu. A, wydaje mi się, że tu gdzieś jest ten. Wydaje mi się, że tu gdzieś jest sakiewka, prawdziwa magiczna torba. Nie, tu nic nie ma.
Mam ochotę wyrwać gardło osobie, która produkuje ten hałas.
Oni nie lubią. Tutaj jest kulka już. Musimy przejść tędy jakoś. Dobra. Damy radę.